Tam nic z losa nie było, no. Device zresztą bardzo dobrze zagrał.
Mówię, de... bardzo dobrze, ale tam do wujka czasem podjazdu nie miał, tam wiesz, no.
No, no powiem ci, właśnie, powiedz, bo był ten clutch twój na Device jeden na jeden, powiem ci.
Robię jak dzieciaka go zrobiłem.
Miałeś, miałeś takie flashbacki, <laughs> nie no, powiem ci, że gość był tak zakręcony, to, to żeś go tam tak porobił w tym konekcie, że się uciekł do, do B, to on był w szoku. Że on, on poszedł...
Kopie, on pewnie mnie tam w smoku wąchał, bał się, że mu noża gdzieś tam jeszcze nie, nie ten.
No przecież on ciebie na...
A ja mówię powolutku, gruby się przeciśnie przez dziurkę, no wiadomo.
On poszedł A odbijać na początku. No. Ale mia miałeś flashbacki? Jakby poczułeś się jak w dwa tysiące siedemnastym albo szesnastym roku, jak, jak do niego klaczowałeś jeden na jeden?
Skoczyło trochę ciśnienie, dawno tego nie czułem, ty, dobrze było, fajnie, fajnie, lubię to, lubię te emocje. To jest coś fajnego, nie? Ja mówię, wiesz, no. Ja mówię tak, jak już przeszedłem do dżungli, to ja już mówię tak, porobiony jak dzieciak, nie? Mówię, łatwiutko, on nawet nie wie, co się stało.
<laughs> No ale tak było, no. Podłożyć bombę, on na A wyszedł odbijać, także faktycznie. <clears throat> A
Bombę jeszcze, słuchaj, na galę podłożyłem, on mówi tak, miałem A W P, gala albo domek jestem, a tu psikus z besu zagrałem.
no on jeszcze, wiesz, on, przez to, że odbijał A, to już też nie ma tyle czasu i na szybko. To trzeba zapomnieć, po prostu. Trzeba zapomnieć o tej mapie, bo ta zakończyła się dla nas fatalnie. To wszystko nam przeszkadzało tak naprawdę. Ta frustracja przez te problemy techniczne, bo te problemy techniczne były po stronie N I P u. W momencie, kiedy czekasz godzinę na przeciwnika, kiedy ci cały czas narzekają, coś im nie pasuje, no to wszystko niestety tak się potoczyło, że nasi w głowach, mam wrażenie, troszkę przegrali to spotkanie, przez to to nie chodziło po prostu. To nie była maszyna do Ani Polacy, ale obijani też antyterroryści, oni we dwóch od respa, ależ tarapaty N I P u, a Anonymo może to wszystko zakończyć. Plopski skakuje na ticket, ale tu i tak nic nie może zrobić, chociaż trafiony Snax, mogłoby się jeszcze tarapaty, ale tak poobijani są gracze antyterrorystów, nie możemy tego przegrać, to musimy zakończyć zwycięsko. Skany jeszcze od Device'a, próbuje podejść Plopski, Mynio chowa się, frag dla Killera, frag dla Innocenta, koniec! Koniec, Anonymo triumfuje w meczu z Ninjas in Pyjamas, w meczu dla nas od... Coś fantastycznego. Coś fantastycznego, moi drodzy, po prostu nie mogę w to uwierzyć. No jechał wujo i dojechał, moi drodzy. I dojechało Anonymo. Mamy pierwsze zwycięstwo naprawdę w fantastycznym stylu. Coś pięknego, moi drodzy. Dzisiaj dojechaliśmy do zwycięstwa. dwa do jednego Anonymo kontra Ninjas in Pyjamas. Tego nikt się nie spodziewał, chciałoby się rzec. Byli w szoku. Byli w szoku, moi drodzy. Coś nieprawdopodobnego, naprawdę.
Polska górą!
Oho. Halo, halo?
Halo?
No witam, witam, dzień dobry. <laughs> Powiem ci, że aż, nie wiem, pewnie masz tak samo zdarte gardło jak ja po tym meczu. Takie mam wrażenie. <clears throat> O rany. Jejku, czekasz ci trochę podgłośnie. Jesteś, jesteś tam, prawda? Halo, Janusz?
O. Na Overpassie wydaje mi się, że tak czy siak, no zaczęliście tak, zaczęliście super, bo Innocent tam dał cztery heady, było, <clears throat> wiesz, jeden zero, potem oni odpowiedzieli, było jeden do jednego i później ta przerwa godzinna, nie?
No, narzekali na internet.
I jednak, wiesz, to była, no tak, i jakby, wiesz, jak oni narzekali i wy czekacie cały czas, aż się będzie można kontynuować, bo, bo mieliście pomysł.
Ale Piotrek, słuchaj, ja, mu na, ja im, przerwę ci, ja im napisałem tak, słuchajcie, przyjedźcie do Polski, zobaczycie, co to jest prawdziwy internet, a nie będą mi w Szwecji mówić.
Ja, ja to słyszałem, że oni w ogóle mają pingu pięć. W ogóle była, była plotka taka, że, że, że wiesz, wszyscy mieli ping pięć. Jakieś takie duże. O, ten bank wyglądało mniej więcej tak, słuchajcie. Słuchajcie, poprosili Słówka, żeby podesłał zdjęcia zawodników do, wiecie, do takich, do tych grafik różnych, prawda? I Słówek, najlepszy menadżer, wysyła im fotę. Proszę bardzo. A potem, a potem tak tak wygląda. A no i tu jeszcze, o, jeszcze tak. I potem snax tak wygląda na zdjęciu. No jeden do jednego, tak jak było na oficjalnej transmisji, moi drodzy. Tak to wyglądało. sto procent. Ja myślę, że gdyby słuchawki zmieściły się na kask, to Innocent grałby w kasku rowerowym. A jestem ciekaw, jakiej nutki słucha Kylar. A to niby woda, ale jakaś taka, taka żółta ta woda troszkę w środku była. Coś, jakaś zakrapiana ta woda chyba. Takie mam wrażenie. No i chciał zbejtować ten strzał snax, już się zdążył wcelować. Dorzucony smoke przez Device'a, ale snax podniesie bombę i teraz może uciekać. A Device chowa się w tym smoku. Niecelny strzał Snaxa, ależ pojedynek, Matko Boska. Wspomnienia wracają, proszę państwa. No a snax zdołał uciec, tylko teraz gdzie pójść? Zdaje się, że na bombsite B to jest chyba najlepsze, co może snax w takiej sytuacji zrobić. piętnaście sekund, Device sam jest w szoku. Gdzie się podział Janusz? Halo Janusz, gdzie ty jesteś? A snax, proszę bardzo, jakże sprytnie, nawet nie słyszy kroku Device, on wciąż nie wie. On wciąż nie wie, że to na bombsite B poszedł sobie snax. No i teraz Device odbija bombsite A, proszę bardzo. Trzeci najlepszy gracz świata, porobiony w ten sposób przez Janusza. No i teraz ciekawe, podnosi jednak Akacza Device, trzy fragi już w tej rundzie, no na pewno troszkę na psychę wjechał mu teraz snax. Ach, ten timing, czy widział Device? Wydaje się, że widział rywala. No i snax pikuje i proszę bardzo, Janusz! Jak za swoich dawnych...
No i chyba jakaś przerwa dłuższa w takim razie. Chyba się zdenerwowali troszeczkę gracze N I P-u. Chyba ping podskoczył device'owi z pięć na sześć po raz kolejny i dlatego przegrał klacza po prostu. Odpowiedział, chociaż tu jeszcze jest jeden gracz i mamy dwa na dwa. I to jest problematyczne, chociaż tutaj zawodnik z uspem akurat to Hampus. O, pod drewno zdaje się, Rez chowa się w dżungli, Rez po raz kolejny strzela w głowę. Drugi frag dla niego w tej rundzie, teraz on się chowa, chce dać grać kolegom. Tu nie będzie łatwo, Device cały czas ostrzeliwuje naszego zawodnika. Frag dla Mynio, ale to jeszcze jest mało, Mynio po raz kolejny, on jednak zostaje sam. Oj, tarapaty i to nie małe. Rez jeszcze trafiony, na skrzynce gdzieś Plopski, zgubił się Mynio na moment. Ma jednak bombę, ma jeszcze czas, żeby uciec na bombsite B, wie o tym doskonale. I ten wycofuje błyskawicznie, ależ movement, jeju, jak on to zrobił. Wow, jak poleciał. Nieprawdopodobne Mynio. Walczy o swojego ace'a. Mynio, musisz. Antyterroryści bez broni, to ważne. To na pewno bardzo ważne. Zdziwieni gracze N I P-u, jak szybko się tam przedostał. Mynio! Oho, Mynio! Ace od Mynio na zakończenie pierwszego. Bonus finansowy będzie dwa czterysta i będzie go stać na A W P. To jest ważne. On jest schowany za smokiem, a tu Hampus przez ten dym trafia Snaxa, ale szczęśliwe trafienie, chociaż...